Cześć, witam wszystkich miłośników pojazdów elektrycznych. Dzisiaj pokażę Wam mój rower elektryczny zbudowany na bazie zwykłego, taniego roweru trekkingowego. Rower ma silnik o mocy tysiąc, maksymalnej mocy tysiąc pięćset watów. Instalacja jest czterdziestoośmiowoltowa. Sterownik generuje prąd dwadzieścia dwa ampery. Maksymalny prąd jest czterdzieści pięć amperów. Bateria bidonowa siedemnaście i pół amperogodziny, trzynaście S pięć P. Panowie, skąd dokąd jedziecie?
Baraniej Góry, od źródeł Wisły do Gdańska.
Aha. Ale super, jedziecie wzdłuż Wisły?
Wzdłuż Wisły dokładnie.
I naprawdę trzymacie się cały czas.
Cały czas.
Naprawdę, tysiąc dwieście kilometrów.
Ale super przygoda.
I równe tysiąc dwieście.
Ile czasu wam...
Wisła tysiąc dwieście, numer startowy sto pięć i sto czternaście.
Mhm. No.
I sto czternaście.
To jest impreza.
Haha.
czterysta jest przed nami.
Tak? A ja myślałem, że wy jesteście w czołówce peletonu.
No, dokładnie. No, jedzie, jedzie, jedzie.
Nie, my, my zamykamy.
Było, było tak, że ruszaliśmy od godziny szóstej do godziny czternastej po pięć osób ze względu na pandemię i tak jedziemy.
Aha. No. A, rozumiem.
My sprzątamy.
Super. I sprzątacie śmieci.
Tak.
Nie no, żartuję.
Ale jedziemy gdzieś tam pod koniec.
<laughs> Czy śmiecicie? <laughs> No a jak z noclegami, powiedzcie?
No to ważne, żeby dojechać. Nie możemy, tak, nie możemy mieć za zaplanowanych, gdzie będziemy spać, po prostu gdzie dojeżdżamy tam, szukamy noclegu.
Ale fajna wycieczka.
E, pierwszy na metę dojechał
No to ładnie.
pięćdziesiąt dziewięć.
W sobotę startowaliśmy, nie?
Mhm.
Czwartego.
To niezły kozak. To musi mieć parę w nogach, żeby tak zapierdzielać.
A pierwsza dziewczyna ile tam miała?
sto, chyba niecałe.
A macie jakąś, macie jakąś mapę?
Albo sto sześć.
Jakieś wskazówki, cokolwiek?
Jedziemy po śladzie.
Nawigacja.
A, tylko po śladzie.
Po śladzie po nawigacji. Tak, dokładnie.
Mhm.
Musimy się trzymać śladu, nie? Są
Mhm.
Co do dziewczyn, to w tym roku y, pierwsza dziewczyna
punkty wyznaczone.
Mhm.
pobiła ubiegłoroczny, znaczy dotychczasowy rekord o trzydzieści godzin.
Rozumiem. Nie no, to niezła jać.
No to jest po prostu kosmos.
Naprawdę, to jest rewelacja. Ja powiem panu, że to jest...
Ale tak jest. Ja trochę, ja trochę kiedyś parę, nie niedawno w sumie, ze dwa lata temu biegałem. I też widziałem po prostu, jaki jest progres, jakie ludzie robią, robili wyniki, to po prostu ja to nawet dopiętnie dorastałem.
No tak, tak.
Co roku, jak się czyta, jak się ogląda, to co roku widać, że, że po prostu ludzie biją kolejne rekordy.
Ale nie należy się przejmować, trzeba robić swoje. Dokładnie.
Tak, pewnie, że tak.
No, w Kazimierzu piękna, piękna
Każdy ruch.
Aha.
miejscowość. Panie nauczycielki na wycieczce się pytają, bo myśmy powiedzieli, że ten pierwszy już dojechał.
No. Mhm.
Czy nie, nie rezygnujemy, nie? Ja mówię, to jest przeciwne. Skoro on dojechał, to my dopiero musimy dojechać, nie?
No oczywiście.
Tak, tak działa sport,
Trzeba bić.
Każdy jedzie w jakiejś intencji.
tak działa sport.
Mhm.
No, dziękujemy, do widzenia.
Powodzenia! Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, panowie. Żeby wam gumy nie popękały. <laughs> Ale super. Nie no, panowie, to naprawdę nie była ustawka. Goście sobie jadą wzdłuż Wisły. Niesamowite.
Podziwiam takich ludzi. A wracając do tego mojego sprzęciku, no to tak jak mówiłem, kierowałem się, budując go, kierowałem się ceną. I teraz tak, koszt roweru, tak jak mówiłem, czterysta złotych. Koszt zestawu bez baterii tysiąc sto plus sto kilka złotych za przesyłkę z Chin, która zabezpieczała przed naliczeniem cła i tam V A T u. No i baterie w tamtym czasie, to było w zeszłym roku jesienią, porównując ceny zakupu, możliwego zakupu w Chinach i w Polsce, stwierdziłem, że jednak lepiej będzie to zrobić w Polsce. Przez O L X zamówiłem u kolegi, nie pamiętam, Patryk, nie pamiętam imienia, z Bydgoszczy w każdym razie, pozdrawiam, będzie wiedział pewnie o, o kogo chodzi, sorry, że zapomniałem w tej chwili imienia. Zamówiłem sobie tą baterię bidonową i jestem zadowolony, ponieważ a i kolejną ideą, która przyświecała przy budowie tego roweru, to było to, żeby nie jeździć na samej manetce. Chciałem po prostu jeździć sobie gdzieś dalej, ale jednocześnie pedałując, żeby jak najwięcej pospalać tkanki. Bateria kosztowała niewiele ponad tysiąc złotych, z tego co tam pamiętam, to jest tysiąc dwieście. I to wszystko. No i później jakieś tam pierdoły trzeba było dokupić w trakcie użytkowania, jak na przykład ta amortyzowana sztyca, która tutaj widać, którą tutaj widać, słabo się sprawdza, bo rower też ma swoją wagę, on ponad około trzydziestu kilogramów waży. Więc jeszcze u Chińczyków dokupiłem taką sprężynę pod siedzenie. Nawet fajna rzecz. Tylko że mam wrażenie, że ona się trochę sprasowała, bo pewnie ja za dużo ważę.
Płycenie fajne i zawsze dużo ptaków było, a, a, a teraz się no, podniósł się ten...
Mhm. Podniósł się stan wody, tak. Ja byłem w zeszłym roku, no, przepraszam, w zeszłym tygodniu byłem po drugiej stronie Wisły, mniej więcej na tej wysokości. To tam woda jest pod samym wałem. Okolice Płocka.
Taka łacha była i na tej łasze pełno tych.
Tak, tutaj, no.
Był yy, Ciekinier w hodowli był czarny łabędź.
O.
Właśnie dzisiaj też chcieliśmy zobaczyć ten łabędzia, ale niestety.
Mhm.